Hej, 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 cześć, czołem, witajcie serdecznie już w czwartym odcinku z gry Adventure Time Explore Dungeon i tak dalej, i tak dalej. Nieważne jaka jest nazwa, ważne, że fajna gra, więc dobrze. Cóż my teraz musimy robić? Musimy zdobyć... Nie, czekajcie, mamy misję zatrzymać uciekinierów, którzy najprawdopodobniej gdzieś tam w lochach się znajdują, więc coś takiego trzeba robić, więc cóż, chyba już sobie od razu wejdziemy do lochów i będziemy
Looks like some weapons.
I can show.
próbować...
Keep in mind you'll so you're positive.
Nie!
I can keep in so.
Próbować iść dalej. Czy coś takiego, okej. Ataki szybciej się ładują. Zapobiega odrzutowi po otrzymaniu obrażeń. Ojejku. To nie chcę. Unik będzie spełniał funkcję ataku. Serce jedno. I myślę, że możemy zaczynać. Królewskie lochy, poziom 16. A więc o nowy potwór. 2. To są ci uciekinierowie przypadkiem?
What should I get with this?
Może i tak, tylko pytanie brzmi, ile ich jest. A no właśnie, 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 właśnie. No dobra, w takim razie jest okej, mamy 4 życia, więc mam nadzieję, że uda mi się przejść już do samego końca, do 20 poziomu i przy okazji jeszcze tam odblokować, ubić bossa, bo pewnie będzie, tak mi się wydaje. A więc dobrze, tutaj nie marnuję klucza, bo sobie przejdziemy o tędy. A te klucze na pewno się potem przydadzą i to bardzo. A więc okej, tu jest życie. Tu na górze pewnie nie ma, pewnie przejścia ogółem nie ma takiego zwykłego. Znaczy przejścia na dalszy poziom lochów. Ale za to mamy kluczyk, jakąś tam miksturkę i potwory oczywiście. Wydaje mi się, że ten wilkołak był tym uciekinierem, który jest potrzebny nam do misji, tylko pytanie brzmi, ilu tam ich trzeba pokonać. Więc kurczę, wróżek się tam na górze natworzyło, przez to, że chwilę stałem w miejscu. Okej, zobaczymy, co jest na środku jeszcze sobie tutaj szybko, a jak nie, to schodzimy tam na dół. Mamy kluczyk tutaj, o, elegancko. Aj, za wolno to robiłem. Dobra, ale nic się nie stało, i tak mam jeszcze dużo... O! Życie tutaj nam wypadło, więc jest bardzo fajnie. I możemy iść tutaj na dół, tam na dół szukać przejścia dalej. Do kolejnego etapu i przy okazji być monet, no wiadomo, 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 wiadomo rzecz. Okej, a gdzie jest to przejście? Jeszcze pytanie takie. Tu już raczej... Nie, aha, mam pomysł, okej, nie, nieważne, jest dobrze. Mam full życia, to nie biorę nic. I tu będzie gdzieś przejście na dole. O, teraz. <laughs> Tak mi się wydaje. O, jest przejście, więc idealnie. A więc bardzo <laughs> fajnie. Kluczyk wzięty. I cóż, szukamy dalej.
Might as well.
Może pokonam tą wróżkę od... No albo nie, niech sobie tam lata. O, kolejne monety elegancko.
Ooh, I like this one.
No daję. O, ja cię.
To może się rozmnażać. Takie sprytne. Okej, trzeba szybko to zniszczyć, bo się wróżek namnoży znowu zaraz, nie wiadomo ile. Okej, elegancko znowu padły ładnie. I cóż mamy w tym oto właśnie kufrze? Legendarny medalion. Bierzemy, wiadomo, bo jak żeby inaczej, jest tutaj życie. A tutaj mamy kiciusiowe działko. Nie, nie biorę go na razie. Lody są lepsze, bo dużo biją. Okej. I tu jest tracę kluczyk, czy nie? Tak, popatrzcie, nawet już teraz potrzebuję kluczyku, żeby schodzić niżej. Ojej, czekajcie. Nie wiem, czy widzicie, taki komunikat mi wyskoczył. Pewnie wy to widzieliście. Sam nawet nie wiem, czy to się nagrywa. Nie wiem, czemu tak mi się dzieje teraz na komputerze, ale to nie przeszkadza, tylko tak na sekundę wyskakuje. No dobra. W takim razie frytki wzięte. Dzisiaj na obiad jadłem frytki, się pochwalę. <laughs> Dobrze. Okej, i tutaj trzeba... O ludzie. Dobra. To ja ich ubiłem elegancko. Idealnie moim zdaniem wręcz. Tak, mamy kufer, ale trzeba szybko to zniszczyć, żeby oni się nie mnożyli, nie wiadomo ile. Nie wiadomo ile. A, wziąłem jakieś zatrzymanie czasu, tak? Chyba tak, bo się tamten potworek zatrzymał. Okej, żeton szybkiego biegu. O proszę, jak fajnie. No dobra, więc co, idziemy na kolejny poziom, tak mi się wydaje. No, można. O, jeszcze nie wziąłem tej kasy. Mój błąd. I mam 10 monek na razie, trzeba zdobyć, nie wiem ile.
I'm out of here.
No, ileś tam się zdobędzie. Więc dobrze, Królewskie Lochy, poziom 17. Okej, tam jabłko jest, a tu na prawo nie mogę, dobra. Czy idziemy tędy? To co tworzy? No, a to jest kolejny uciekinier. To są ci uciekinierowie, mi się wydaje. Pewnie jest po jednym, albo tam po iluś. Ale kozak. Co ja wziąłem? A to jakąś fajną moc wziąłem. Co jest tak dużo teraz? Uciekać, czekać, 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 czekać. Okej. To są na stówę ci uciekinierzy, tylko nie mam pojęcia, ile ich mam pokonać. Misja nie ma napisanego, ilu zatrzymać ich mam.
Nice.
Dobra, zatrzymam tylu, ile będzie. W takim razie wziąłem... A, uderzyli mnie jeszcze dodatkowo. Jabłko.
<sighs> Game logic.
Okej.
What should I get with this?
Cały czas coś mówi, proszę bardzo, jak fajnie. Aha, musimy ogółem iść tam na lewo, znaczy po lewej stronie będzie takie przejście za chwilę.
Ooh, I like this one.
No więc dobrze, ale tutaj portalu nic nie ma, chyba nie ma. Więc nie ma problemu. O, to jest uciekinier czy jakaś zwykła ryba po prostu? To chyba po prostu zwykły potworek był, ale ja go pokonam, jak się da.
Might as well.
Da się, tylko że on we mnie trafił. A tak to jest łatwe, bo na jeden strzał pada. Okej.
Trzy. I szybko tutaj biegniemy. Czekajcie, pojawi się czy nie? Chyba nie zdążyło, bo by tam już się miało pojawiać kolejna roślinka.
Let's see here.
Ale zdążyłem dobić tą swoją, więc elegancko. A więc możemy udać się jeszcze tutaj niżej, bym chciał, czy coś. Żeby mieć wszystkie miejsca za... No dobra, nieważne. Idziemy tu w takim razie. Jestem po drugiej stronie. Oj, tam jest przejście. O, ale fajnie. Czy jeszcze sobie tylko popatrzę, czy nie ma... O, jest i uciekinier, proszę bardzo. Ubiję ich wszystkich, jak są.
A pick up, pick me up.
Dobrze. Stop. Jakaś O, jestem niewidzialny? Chyba nie. Nie wiem, jakaś Nutella była, to wziąłem. <laughs> Nutella. Dobrze, nieważne. Tutaj jestem na środku w tym momencie. Okej, ryba. Aż skubaniec trafił mnie jakimś cudem. To ja jakoś zepsułem porządnie chyba. Z tego, co mi się wydaje, ale no dobrze, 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 niech będzie, niech będzie. Tu jest wróżek ten. Chochlik może, niech to będą chochliki. Nie, niech to będą wróżki. <laughs> Dokładnie, okej, życia mam i tak fulla, to nie muszę brać. Może się potem przydać coś takiego. Okej, jest życie. Znaczy kasa, kasa, pomyliłem się, kasa, skarb, o to też jest skarb, mam już 25 sztuk. Ale to nie jest źle. Coś kupię za to najpewniej, jeżeli starczy na coś. Ale myślę, że tak. Więc dobrze, może tą rybę sobie ubiję tak, żeby po prostu była pokonana. A tak, dokładnie tak zrobię. Z tego oto właśnie powodu, proszę, na jeden atak, na jeden strzał. Leży, więc elegancko i tutaj będzie ciężko. A może i nie. Nie, nie jest ciężko. Jeszcze weźmiemy sobie kasę, skarb i możemy udać się na kolejne piętro.
What should I get with this?
Kolejny poziom lochów, znaczy 18, jeżeli się nie mylę już, więc dosyć szybko. Tak, już mamy poziom 18. Dlaczego niedźwiedź nie dostał pracy? Nie był nie wiem, co tam pisało. Nie za szybko ten według mnie jest.
I'll take that.
Ojej, wpadłem na niego prosto. No cóż, mój błąd, ale tutaj mam życie. Wezmę tego wróżka szybko, trzeba go brać. Okej, udało się. Aha, one mi dają to, że zetkę mogę szybciej używać. Chyba o to w tym chodzi. Więc fajna sprawa.
Ooh, be something good.
Jak będzie jakaś wielka chmara potworów, to to zrobię, albo zatrzymam sobie na bossa na 25. To może tak zrobimy, może właśnie tak zrobię. No, niech tak będzie. No, tak myślałem, że się zdąży pojawić. Szybko, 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 szybko. Okej, udało mi się. Więc bardzo fajnie. O, jest kluczyk przy okazji. Już szósty. O, elegancko. W sklepie po 40 monet aż chodzą, a tutaj nam za darmo tyle wypada, więc trzeba brać, trzeba brać.
Okej, aj, uderzył mnie. Ale tu i tak nie ma się co bać. Dobra, jest to postać Marcelina.
Let's see here.
A jeszcze ten lód kozacki. O proszę, tutaj leży kolejny ten sam. O, jak fajnie. <laughs> Okej. Więc teraz tu nie przejdę nigdzie, to trzeba się zawrócić. I tam ogółem jest przejście dalej. Dobra, nie ma problemu, nie ma problemu. 9 minut, 9 minut już odcinek około trwa. To luz, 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 luz. Przejdziemy spokojnie sobie te 20 pięter już, 20 poziom. A moment. <laughs> Na rybę, a czemu nie? Ha! Zawsze to ją lubiłem.
What should I get with this?
Mam nadzieję, że ten wróżek ode mnie nie ucieknie. Oby nie, bo zmarnowałem, bo coś to...
I'll take that.
Nie, nie uciekł, okej, wszystko jest spoko. A tu mamy kolejnego. No dobra, to niech sobie gdzieś tam poleci już, bo...
Guess it'll have to do.
No to wziąłem, to nie może być. Okej. Teraz sobie tą moją umiejętność zostawię na bossa aż na sam koniec. Dokładnie tak. O, tu mamy przejście, czyli będzie tam na górze, po prawej i na samej górze. Okej, czyli już wiadomo, gdzie jest przejście, więc już można tam w sumie iść. Tylko pytanie brzmi, którędy, a tędy. No właśnie tak. Dobra. Fajnie się tak gra. Niby w kółko robimy to samo, ale cały czas są nowi przeciwnicy, nowe potwory, nowi przeciwnicy, nowe potwory, no tak. To ma logiczny sens. Nawet bardzo. <laughs> A, wiecie, o co chodzi. O, jest uciekinier jeden. Elegancko. Aż mnie ubili. Uderzyli mocno teraz wszyscy. Weź ty zgiń w końcu, o, udało się go pokonać. Okej. No nie, nic nie piszę z tymi uciekinierami. Nic a nic. Może już się wykonało zadanie czy coś takiego, sam nie wiem, zobaczymy sami potem.
Ooh, I like this one.
Tutaj coś podniosłem, ale okej, się tak teraz ładnie świecę na kolorowo. Więc elegancko, proszę bardzo. <laughs> A tutaj na dole jakieś jabłko gruszka złota, i tutaj jabłko uciekinier jeden. Był, znaczy. Jeszcze tutaj sobie zajdę szybko. Okej, wtyczki nie biorę ich. Jeszcze tutaj mogę oberwać na przykład, to sobie zaraz je wezmę. A i tak nic się mi nie stało, więc dobra ludzie, możemy lecieć dalej tam już na samą górę i do 19 poziomu lochów, potem do 20 i chyba będzie boss, jak to zazwyczaj bywało. Znaczy nie wiem, jak to zazwyczaj było, bo raz to było, że na 10 poziomie był boss. To teraz pewnie będzie na 20, tak ja uważam, ale czy tak jest, tego no niestety nie wiem. Tutaj przeżyję w tym miejscu, tak. O ludzie, dostałem, no i tak bywa, no i tak bywa. Dobrze, tylko pół serduszka. Więc teraz tutaj szybko wziąć to i tam trzeba lecieć, bo już się tego tworzą nowe potworki. Okej, nie zdążyło, to idealnie. Tu mamy nowy symbol Shinobi, ludzie! Shinobi. To my jakieś Naruto gramy, czy coś takiego? <laughs> Nie. Okej.
Spoko, fajnie, fajnie, fajnie. I tu już na samym końcu mamy przejście dalej. O, jeszcze przy okazji jest potworek. I który pilnuje dwóch skarbów, dwóch monetek. 42 skarby, 42 monety, jak to woli, jak to woli. I pięknie, poziom 18 ukończony, więc mamy 19 składniki francuskich testów, masło, tostów znaczy. Masło, 3 jajka, coś tam jeszcze. Pewnie śmieszne coś. <laughs> Nie wiem, sam, okej, czas, stop, elegancko i szybko go klepiemy. Biegniemy dalej. Chyba się nie wyrobię. A może jednak... O, udało się mniej więcej. Dobra. Elegancko. Tego jeszcze i tego i mogę już się wrócić i powoli pozbierać sobie spokojnie te moje wszystkie rzeczy. Nie biorę działka kiciusiowego, bo po prostu nie chcę.
Pick up, pick me up.
<laughs> Okej, więc bierzemy sobie tutaj monetkę. Nie będą monety, po prostu nie skarby, tylko monety. Bierzemy tutaj.
Pick up, pick me up.
I lecimy dalej. Tu jeszcze coś widzę, że leży sobie.
Might as well.
Tam, tu mogę sobie wejść, w sumie będzie szybciej nieco. No właśnie tak. Okej. Tu i tak mam uciekiniera, to i tak bym tutaj przyszedł. Dobrze. Okej. Tu mam dużo życia, więc nie ma się co bać za bardzo. Okej, bardzo. O, bierz szybko! Jeszcze to! A, to życie znika, okej, dobra.
Cane logic.
Czyli... Ale i tak jest okej, i tak jest okej.
What should I do with this?
Więc jeszcze ciebie wróżko pokonać. Tutaj unik. Życie. Unik. Piękny unik po prostu. Nie o to mi chodziło. Znowu dostałem. Raz, dwa, trzy. Ten już pada, to ja uciekam. Tutaj chyba, tutaj się schowam. I oczywiście poleciała nam kasa. Bardzo fajnie. Okej, tam tutaj mamy przejście do góry, a jeszcze sobie zwiedzimy to miejsce. Na przykład tam widzę, że dwie skrzyneczki. O, elegancko. A tylko pilnuje ich jeden marny potworek. Dobra.
Ooh, be something good.
W takim razie patyk jakiś. I tutaj żeton królewny żółw. <laughs> Okej. Fajnie. O, tutaj ryba ta pływa, tylko jedna, na takim wielkim terenie, że tak powiem. No dobra, niech będzie jedna. Okej.
I'll take that.
Dobrze. Te potwory w ogóle umieją atakować? Sam nie wiem. Powiedzmy, że tak.
Might as well.
Teraz jakieś życie by mi się przydało, chociaż jedno, żeby serduszko jedno właśnie nadrobić. O, jest, elegancko, o to mi chodziło. Więc możemy lecieć dalej. Mam 60 monet prawie. 59 dokładnie, jak widzicie. To też ładny wynik. Ale to jest fajne, że ona potrafi przelatywać te wszystkie rzeczy. Wampirzyca. <laughs> No, bo to dużo ułatwia grę moim zdaniem. O, jest tu przejście dalej, tak? No to fajnie. Ale jeszcze tutaj nie będę szedł do niego, bo chcę sobie pozwiedzać inne rzeczy.
Takie jak na przykład, czy gdzieś są uciekinierzy, albo coś takiego, wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. A jak nie, no to nie. Dobra. Ten to już ubity, teraz tutaj. To też tak się podświetla czasami chyba.
What should I get with this?
Niektóre rzeczy. Tam na górze jest skrzynka. I tutaj mamy, proszę bardzo. Jak dobrze, że gram tą postacią. Mogę sobie wszystko praktycznie zbierać w takich miejscach. No wszystko mogę sobie zbierać.
Might as well.
Elegancko. Więc bierzemy sobie życie. Kluczyk mogę poświęcić jeden. Jeszcze mam aż 4 sztuki. Jest tutaj skrzyneczka. Może coś fajnego? Może kluczyk? Nie, jajka jakieś zgniłe. Nie będę rzucał w ludzi zgniłymi jajkami, czy w potwory. No, <laughs> niech już im tak będzie.
Nice.
Dobra. Tutaj kluczyka już nie marnuję, zajdę sobie jakąś inną drogą, jeżeli się da, a pewnie się da. Na przykład tędy może. Pewnie jakoś tam uda się zajść, więc zawsze tu jeden kluczyk będę miał zaoszczędzony. Ojej, nie, źle zaatakowałem. Kliknąłem przycisk atak, ale coś nie zaatakowało. No dobra, moja wina. Okej, tu po prawej stronie jest kluczyk na górze. No dobrze, elegancko. Tu jest puszeczka, o w tym o tutaj. <laughs> Ale to za chwilę jak coś. Na razie skrzyneczka, bambus jakiś. Bambus mi wypadł. <laughs> I tutaj mamy biedny opór, o proszę. A nie, ja już to miałem. No dobrze, gdzie mam jeszcze przejście?
Ooh, I like this one.
A nie, już chyba byłem wszędzie. Nie, jeszcze tam mam, gdzie były te drzwi, znaczy te wrota, gdzie było trzeba kluczyk włożyć, tam jeszcze jest, można iść, ale nie będę już tam szedł. Zachowam sobie 5 kluczyków na następne poziomy, piętra, lochy, no dokładnie tak. I mamy kolejne piętro.
All done.
20 walka z bossem będzie? Tak czy nie? Nie? Jest walka z bossem! Pięknie.
Sounds like an angry mob.
O ludzie.
Oh, angry mob, what are you running from?
Aha! To ja mam uciekać. A co teraz? Tu jest guzik! Nie zauważyłem go. Dajcie mi jeszcze raz. Dajcie mi jeszcze raz. Proszę. Proszę. Jest, dziękuję. Straciłem 1,5 serduszka. Za dużo według mnie.
Are you kidding?
Tu mogę jeszcze te rzeczy naciskać chyba wszystkie mniej więcej, tylko ja tego nie robię, nie wiem czemu. Bierzemy to. Okej.
I to ich spowalnia nieco z tego, co ja widzę. Okej, dobrze, to już wiem. A tu mamy kasę. Po co mi to? Nie ma czasu brać takich rzeczy. Za bardzo moim zdaniem. Okej, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No nie, tak daleko byłem. Wiecie co, nie zbieram tutaj nic, tylko jak coś to te przyspieszenia. I lecimy do końca. Nie wierzę, zginąłem! Ta. Okej. Życie musimy mieć. Przyspieszenie gdzieś tutaj miałem. Tak. Dobra. O! Nie mogę. Kurczę, dobra. Jeszcze to by mi się przydało w to miejsce, ale okej. Jak mogę próbować jeszcze raz, to próbuję jeszcze raz. To jest boss, wściekły tłum. O jacie, trudne to będzie. Postaram się nie zbierać tych monet wszystkich. Tylko po prostu... Bomba, no super. Nie biorę tych przyspieszeń, może dzięki temu... Może jak będę po prostu biegł przed siebie, naciskał tylko te guziki, to będzie lepiej mi szło. A może mam naciskać te guziki, o to chodzi właśnie. Ale może nie, bo patrzcie, jaką teraz mam dużą przewagę. O, elegancko. Nie, nic nie biorę, może teraz tylko przyspieszenie. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Fajna sprawa. Okej. Tędy, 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 tędy. Już mnie chyba doganiają. Nie, nie wiem, co ja robię? Czemu ja tak zwolniłem mocno? Tędy, fast, fast! Jest! Aj, oberwałem, ale okej. Nie ma tragedii. Widzę ich powoli. Albo oni widzą mnie, może o to chodzi. Koniec? Wow. Jest, nice, ładnie. Elegancko!
They all fell into this pit. What a bunch of idiots. I'm cold. Jake, stretch into a coat for me.
Sure.
Ice King. Jake, this coat is ugly. Make it pretty.
Oh, okay. Like this? Is this pretty?
Ugh, no.
What's all this noise out here? Oh, hi, Finn. Did you come to rescue me?
I've been wandering down here for I don't even know how long. I was minding my own business, shopping for a new oven mitt, and everything went black.
Sorry, TT, we don't really have time for this.
We're on an important mission.
Oh, okay. Well, I don't want to be a bother. Least you could do is walk me outside.
No okej, w takim razie uda nam się ukończyć misję?
That many prisoners, huh? Well, at least you stopped them. That should buy us some time.
Chyba tak.
You can have this token I've been saving.
Żeton biegu szybkiego. Szybkiego biegu. Okej, fajnie. Więc tak, misji mamy, misje wykonane. O, u słoniczki możemy chyba wziąć misję teraz, tak?
Thank you again for rescuing me from that horrible There's something I'd like you to...
Tak.
Have you heard of those hug wolves and their inappropriate behavior? If you can defeat 5 of those hug wolves,
Aha, spoko. Czyli mamy misję taką przy okazji, poboczną, uścisk w wilczej skórze. Jakieś tam uściskołaki musimy klepać, więc okej. Ja sobie coś szybko zobaczę u niego, czy mogę...
This might.
125 skarbów, tak myślałem, że cena podrożała i to dosyć porządnie. Więc dobra, skoro mam 35 monet, a kupić nic nie mogę, bo znowu mnie na nic oczywiście nie stać, to kupię to, bo zaciąg życie.
All right. The heck? Feel the pump of my 70 something.
Ej, jest elegancko. W takim razie jeszcze weźmy sobie misję.
I have something I need you to take care of. Since you'll be in... I'm honestly a little surprised we haven't seen Ice King lately.
Okej.
Which means he's probably in the dungeon. Let me know if you see him.
Nie ma problemu. Znajdź nowego króla, uścisk w wilczej skórze. Dobrze, w takim razie, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!